Panie i panowie, witam serdecznie, Mateusz Sala na krawędzi szkła. Dzisiaj pinotage, pinotage, czyli y, szczep pochodzący z R P A i wino pochodzące z R P A, y, Cimarosa, Cimarosa, y, dwanaście złotych, dwanaście złotych w Lidlu. Albo Cimarosa. Jest to brand, który mówi nam, że to są World Wine Collection. Jest to trochę niebezpieczne, ponieważ to jest marka, widać, która skupia e, wiele win z wielu zakątków świata, czyli nie mamy tutaj pojedynczego producenta, tego winogrona, czy też yy, ogólnie gotowe wino jest skupowane i później butelkowane pod wspólnym brandem. To może się odbić negatywnie, ale cena bardzo dobra, także brand ogólnonarodowy Western Cape, Western Cape, czyli tam gdzie Cape Town, Cape Town, czyli po polsku Kapsztad, przepiękne tereny, sam dół Afryki, czyli Republika Południowej Afryki na tapecie, South Africa, czyli tutaj no, mówi nam skąd jest, rocznik dwa tysiące czternasty i pinotage. Pinotage to jest wino, które jest, szczep winorośl jest krzyżówką Pinot Noir i Cinsault i jest tak naprawdę pierwszym północnoafrykańskim szczepem skrzyżowanym w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym na Uniwersytecie w Stellenbosch przez pana Izaaka Peroda. Izaak Perod był winologiem na tamtejszym uniwersytecie i można powiedzieć już w tym momencie legendą winiarstwa, jeżeli chodzi o południową Afrykę. czternaście i pół procent. Cinsault daje zazwyczaj intensywne wina, dobrze je wysoko winifikować. Jako że pinotage jest spadkobiercą Pinot Noiru, żyjemy sobie szerokiej banieczki troszeczkę i zobaczymy, co nam w trawie piszczy. Cena niezwykle przyzwoita, także cóż, kolor. Mocno tutaj mamy wodniście i przezroczyście. Bardzo delikatny kolor w barwie. Gdzieś taka boróweczka ciemna to, to, to w tym, ale, ale praktycznie a, można się przez to golić. Także jaśniutko, ale pinotage. Mm. Nos młody, owocowy, yy, jest na, na samej górze. Mdłowość, mdławość bananowa. To jest charakterystyczne dla pinotage, praktycznie beczkowanego, niebeczkowanego. Tutaj jestem zaskoczony, bo ona się nam objawia praktycznie na pierwszym, na pierwszej nucie. Także Bardzo ładnie to poprowadzone jest. Jakaś nuta malinowa, truskawkowa w owocu, gdzieś czerwona boróweczka, ale taka, e, taka niedojrzała troszeczkę. Mm. Usta w inną stronę w ogóle uciekł. Usta uciekły nam w kwasowość, ale w kwasowość trochę taką oranżadowatą. Mm. I tempo. Krótko bardzo. Bardzo krótko. Mm. Troszkę, troszkę konstrukcja napojowa. Jakaś taka dzika tanina. Mm. Troszkę, troszkę przypomina mi jakiegoś kaktusa w ogóle. E, jakby świeżą agawę polizać zaraz tak po skrobaniu. W każdym bądź razie Stellenbosch, wspaniałe regiony, przede wszystkim jeżeli wybierają się Państwo kiedykolwiek do Afryki, Republika Południowej Afryki to jest to, jest to, to jest to, o co chodzi, jeżeli chodzi o winiarstwo samego Stellenbosch, czy nawet szerzej rozumianej Afryki. Rewelacja, rewelacja. Może nie bierzmy przykładu z tego wina akurat, aczkolwiek praktycznie wino dwanaście złotych. Troszkę agresywnie. I troszkę później to końcówka. Końcówka jest rozczarowująca. Wznieśmy kielichy i oczy z nosem. A, oczy tu są słabiutkie. Troszeczkę jak, jak jakaś woda z barwnikiem. No, łzawienie jest tak. Łzawienie przypomina nam jakiś środek do oczyszczenia szyb troszeczkę. Nos też, nos gdzieś zaburzony pomiędzy alkoholem, pomiędzy jakąś gorzkością, gdzieś wychodzi owoc. Wszystko to jest y, bardzo przemysłowe y, w swojej strukturze. Także oczy z nosem to będzie dwa. Usta. Usta też są. To czuć, czuć, że jest to wino, które jest produkowane w znacznej ilości. Ono nie jest, jak na swoją klasę, ono nie jest złe. Ale chyba szukamy jakiegoś kroku dalej w tym wszystkim. Mm. Na nosie ten banan tu ratuje. Cieszę się, że udało się go uzyskać. Producentom usta. Oj, teraz atramentowe nuty wyszły. Troszkę takiego... Mm. Oj, bardzo gorzko. Usta to też będzie dwa. Usta to też będzie dwa. Gdzieś w tym wszystkim wino, widać pinotage, ale gdzieś to jest zbyt ujednolicone i zepchnięte na jakieś krawędzie. Ode mnie to nie jest wino popsute. Ono takie, takie ma być. Także yy, jeden, na jeden nie zasługuje, ale ode mnie również to będzie dwójeczka. Aczkolwiek Żeby zapoznać się z pinotażem i wiedzieć, że to jest powiedzmy ten najniższy level, a później można iść tylko wyżej, jak najbardziej. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w następnym Na krawędzi szkła.